Cześć, dzień dobry, witam wszystkich w czwartek, 28 dzień lipca dzisiaj mamy. Zapraszam na poranny przegląd techniczny za kwadrans dziewiąta u mnie, także sytuacja jeszcze sprzed otwarcia rynków kasowych w Europie. No i zobaczmy tutaj, co na tych wykresach w ostatnim czasie się wydarzyło. Tutaj tak naprawdę mamy wpływ przede wszystkim wczorajszej decyzji o stopach procentowych w Stanach Zjednoczonych, a przede wszystkim też przekazu retoryki z konferencji prasowej, bo jakby zgodnie z oczekiwaniami ta podwyżka z 1,75 do 2,5% została ogłoszona, natomiast dosyć gołębi przekaz o możliwym zwalnianiu tempa tych podwyżek czy zakończeniu cyklu podwyżek powoduje to, że dolar mocno się osłabia, jeżeli chodzi o wykres, jeśli chodzi o rynek walutowy, zyskują indeksy, ale już przechodzimy do konkretów. Jeżeli chodzi o główną parę walutową, może nie klasyczne, ale podwójne dno tutaj na wysokości mierzenia 50%, strefa minimalnie naruszona, natomiast jeszcze przed ogłoszeniem decyzji przed godziną 20 było to naruszenie, a później już rynek mocno z tego poziomu odreagowuje, więc jeżeli ktoś się nastawiał tutaj na rozegranie tego wsparcia 1.0110, to jeszcze mógł się załapać właśnie na to silne odreagowanie, które tak naprawdę nie było obarczone jakimiś wielkimi szarpnięciami, więc nie było mowy tutaj o ewentualnie wybiciu tych zleceń zabezpieczających, jeżeli ktoś taką pozycję długą już posiadał. A jeżeli chodzi o targety na euro USD, to tutaj nic się nie zmienia. Mamy szeroką 50 w tym przypadku z interwału 4-godzinowego, to co wskazywałem. Docelowa strefa techniczna, jeżeli chodzi o opór 1.0280, 1.0285 to jest ten poziom oporu na ETK właśnie. I tak też się pozycjonujemy, tak? Wsparcie mamy, kolejne podejście, powiedzmy pod dolne ograniczenie będzie tutaj wiązało się z dużym prawdopodobieństwem wybicia dołem, natomiast nadal aktualny ten poziom górnego ograniczenia na mierzeniu 50% 1.0280 właśnie, tak? Czyli mniej więcej w takich ramach teraz na wykresie euro USD się poruszamy. Tutaj ciekawe momenty na kablu znowu się pojawiają. Motyw z układem na korekcie pędzącej sobie anulujemy, bo zupełnie tutaj sytuacja nam się odmieniła. Natomiast istotny jest fakt najbliższych, powiedzmy być może najbliższej tej H4, która teraz jest budowana, bo mamy H4 z godziny 4 do 8 minimalnie narusza Narusza poziom, zamyka się powyżej. Natomiast jeżeli szybko dosyć powrócimy w tym okienku czasowym 8-12 poniżej poziomu oporu, czyli 1,2165, 1,2170, to jeszcze będzie można spróbować tutaj rozegrać potencjalne krótkie pozycje. Z takim też może wyznacznikiem, że dobrze, jeżeli rynek by tutaj nie wyszedł powyżej 1,2190, bo też automatycznie kształtuje nam się ten poziom jako dobry pułap zabezpieczenia, ewentualnie stop lossem takiego shorta właśnie. Ale myślę, że wszystko tutaj będzie zależało właśnie od zamknięcia tej H4 teraz, czyli w okolicy godziny 12. Sam też tego układu sobie przypilnuję, pomimo tego dynamicznego podbicia, to jak najbardziej ten poziom stanowi tutaj nam silny opór, tak? Mierzenie 61,8 przede wszystkim, plus wyraźna biegunowość tego obszaru, a więc 1,2170, 1,2160 to są te okolice, które na kablu nas interesują. Ok, idąc dalej. Myślę, że tutaj jeżeli chodzi o USD JPY, oczywiście też dolar traci w stosunku do jena, traci do zdecydowanej większości walut. Mamy też naruszenie 50. Mamy naruszenie 50, natomiast podobnie jak na kablu, podobnie jak na GBP USD, tutaj bym podszedł do sprawy i właśnie uzależnił ewentualne decyzje o zagraniu bądź nie od zamknięcia tej H4 teraz z godziny 8, czyli okolice godziny 12. Bariera cenowa 135,30, 135,35. Jak sobie zobaczymy na świecach, na tej z dnia wczorajszego, czy z przełomu sesji amerykańskiej i azjatyckiej, wyciągnięcie dosyć mocne na dolnym cieniu. Teraz ta świeca z czwartej do 8 dosyć neutralna i teraz ta z godziny 8, kiedy jeszcze rynki kasowe w Europie zostaną otwarte, myślę, że powinna być decydująca, czy podciągamy w górę, czy będzie to sygnał kupna, czy jednak zanegowanie strefy, które to zanegowanie uważam też byłoby ciekawym sygnałem do pozycjonowania się dalej na spadki, bo nie da się ukryć, że od kilku dobrych sesji, od mniej więcej 2 tygodni w tym trendzie spadkowym porusza się ujek.
Przechodzimy sobie do złota. No tutaj na złocie gdzieś powoli znowu na horyzoncie pojawia się to 38,2. No tak naprawdę może powiedzmy, że tak naprawdę nie zasięgowaliśmy tego poziomu jeszcze, bo mierzenie miało miejsce tutaj, czy końcówka mierzenia miała miejsce dokładnie tydzień temu w czwartek. No i teraz budujemy te wzrosty. Po wczorajszych decyzjach mamy dosyć mocne odreagowanie po tej lokalnej korekcie. No i ten target na wysokości mierzenia 38,2, odnosimy się tutaj do kursu 1755 dolarów za uncję. No i taką też strefę na złocie będziemy sobie obserwowali, tak? Patrząc na to, co się dzieje na złocie od... No tutaj mamy szczyt w marcu i cały czas to złoto sukcesywnie traci. Spadliśmy poniżej 1700. No i też to jest taka, uważam, pierwsza strefa kierunkowa. Jeżeli uda nam się wyjść górą, no to pewna tendencja, myślę, zacznie się powoli na rynku złota załamywać. Jeżeli strefa zostanie wybroniona, no to dalej potwierdzony zostanie ten trend spadkowy właśnie, tak? Myślę, że ostatecznym takim elementem decyzyjnym będą tutaj formacje świecowe, jakie na tym obszarze nam się ukształtują.